Reset Obywatelski.
Tomasz Piątek, Reset Obywatelski, Dochodzenie Prawdy. Dobry wieczór, bardzo serdecznie Was witam. Cieszę się, że jesteście. Dziękuję ogromnie za wsparcie duchowe, internetowe, za łapki. Przypominam wszystkim oglądającym o łapkach, im więcej łapek, tym więcej osób nas zobaczy. Każdy like zwiększa widoczność tej transmisji. Dziękuję też za wsparcie finansowe, szczególnie w serwisie Patronite, gdzie można nas wspierać stałymi wpłatami. Porozmawiamy o słynnej aferze, którą media nazwały, określiły takim, można powiedzieć, kryptonimem Willa Plus, ponieważ tak się składa, że mówiąc w skrócie, tak to można skrótowo ująć, na tej aferze dzięki pisowskiej hojności, tak to nazwijmy, skorzystały też pisowsko-kibolskie rosyjskie ludziki. Tak się składa, że zaraz w studiu pojawi się Maciej Chołodowski z Białostockiej Gazety Wyborczej. Chciałoby się powiedzieć, jeden z najlepiej poinformowanych andruszkiewistów. Kim są andruszkiewiści? No cóż, tak jak jest macierewistyka, czyli badanie Macierewicza, jest też andruszkiewistyka, czyli badanie wiceministra Andruszkiewicza i jego powiązań. Patrząc na jego aparycję, wielu z nas zapewne myśli, że to młody, niezbyt mądry człowiek, a tymczasem on swój spryt ma i wielu bardzo ciekawych znajomych. Zapraszam do studia Macieja Chołodowskiego.
Dzień dobry, Tomaszu, dzień dobry Państwu. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Napisałeś bardzo interesujący, jeśli mogę mówić ty, przepraszam, bo
No oczywiście, tak, tak.
dziękuję. Napisałeś bardzo ciekawy i bardzo przejrzysty, jasno pokazujący, no bardzo ciekawy aspekt, bardzo ciekawą odnogę afery Willa Plus, artykuł w Gazecie Wyborczej o tym, że Ministerstwo Edukacji, czyli minister Czarnek, przeznaczył 1,5 miliona złotych na lokal w przedwojennej kamienicy na warszawskiej Ochocie, to jest bardzo piękna dzielnica. I lokal ten dostała Fundacja Edukacji i Mediów z Krakowa, której fundatorem jest Krzysztof Tenerowicz, z wykształcenia ekonomista, były działacz Ruchu Narodowego, potem radny Solidarnej Polski w Sejmiku Małopolskim. Czy możesz nam powiedzieć więcej o Krzysztofie Tenerowiczu i jego kolegach?
<clears throat> O samym Krzysztofie Tenerowiczu wiem na pewno mniej niż, jak to określiłeś, Andruszkienologowicz, w każdym razie specjalista od Andruszkiewicza. Obaj panowie, i to ma związek z Willą Plus, obaj panowie poznali się mniej więcej w mojej ocenie przed 15 rokiem, w okolicach 14 roku, gdzie obaj byli działaczami czołowymi ruchu narodowego. Mam podejrzenie, że to właśnie Tenerowicz był jednym z tych sprawców, który wprowadził Andruszkiewicza do polityki. Dzięki ruchowi narodowemu i dzięki temu, że Tenerowicz był we władzach tego ruchu, Andruszkiewicz startował po raz pierwszy w wyborach samorządowych z pierwszej listy, z ramienia właśnie ruchu narodowego, jako Młodzież Wszechpolska, bo wtedy był jeszcze prezesem Młodzieży Wszechpolskiej. I przegrał te wybory. Potem się zresztą okazało, bo to są inne już wątki, że sfałszowano podpisy pod tymi listami. Ta sprawa się ciągnie w prokuraturze w Lublinie cały czas. Do tej pory Andruszkiewicza zresztą nie przesłuchano. I te powiązania Tenerowicza i Andruszkiewicza właśnie trwają od tego momentu, kiedy zaczął karierę polityczną w ramach jeszcze działania Ruchu Narodowego Andruszkiewicz i działał tam też Tenerowicz. Potem obaj, dużym skrótem to oczywiście mówię, obaj spotkali się w czymś takim tworze, który funkcjonuje do tej pory zresztą, który się nazywało Stowarzyszenie dla Polski Adama Andruszkiewicza. Tam Tenerowicz był bodajże, to się nazywało dyrektorem programowym tego stowarzyszenia. Andruszkiewicz był na czele tego stowarzyszenia szefem. W tym partycypowali, byli wszechpolacy z otoczenia Andruszkiewicza, taki na przykład Bartosz Sokołowski czy Marcin Zabłudowski, byli wszechpolacy, jeden z nich znany z palenia kukieł Ryszarda Petru, Angeli Merkel, z takich działań wszechpolaków. To był taki jakby drugi etap czy element ich powiązań i przenikania się. Przenikali się też w endecji, w którą zakładał Andruszkiewicz i działał tam też Tenerowicz.
Przypomnijmy, Stowarzyszenie Endecja. Początkowo twarzami tego stowarzyszenia mieli być poseł Jakubiak i pisarz, hejter Ziemkiewicz. Pojawiło się w tym stowarzyszeniu liczna grupa ludzi związanych z ruchem narodowym, wprowadzonych do Sejmu przez Kornela Morawieckiego i ruch Kukiz 15.
No właśnie, te dwa nazwiska, Kukiz 15 i Kornel Morawiecki, tutaj są nie bez znaczenia, jak myślę. Andruszkiewicz był wypromowany przez ten ruch narodowy, przez ludzi Tenerowicza, czy ten, moim zdaniem Tenerowicza, natomiast tak naprawdę zaczął poważną karierę robić jako chłopak z boiska z Grajewa Podlaskiego. Po tym, jak wszedł do Sejmu w 15 roku z ramienia Kukiz 15, który zdradził, pokłócił się w międzyczasie z Winnickim, który zresztą potem z Podlaskiego startował w kontrze do Andruszkiewicza. I po przejściu do, przekupieniu go w zasadzie, do przejściu do koła Kornela Morawieckiego, ojca Mateusza Morawieckiego, mówiło się, że wszystko się dzieje za namową, że to się stało za namową Solidarnej generalnie Polski i Ziobry. To przekupienie Andruszkiewicza i przejście od Kukiza do, to się nazywało Wolni i Solidarni koło, miało odciąć od narodowców poprzez Solidarną Polskę i zbliżyć do Zjednoczonej Prawicy. Ale miano to zrobić rękoma Solidarnej Polski. A Tenerowicz związany jest właśnie z Solidarną Polską. I ten związek,
Czyli można powiedzieć, że tutaj Tenerowicz wygląda na takiego zakulisowego przewodnika, który bierze za rękę Adama Andruszkiewicza i mówi: chodź Adasiu, ja cię zrobię narodowcem, a potem chodź Adasiu, ja cię zrobię posłem, a potem chodź Adasiu, ja cię zrobię pisowcem, a w każdym razie członkiem Zjednoczonej Prawicy.
tak, i służy to wszystko tej opcji pisowskiej generalnie, tak, mówimy skrótem oczywiście, czy zjednoczeniowo-prawicowej, tej związanej z Mateuszem Morawieckim. W Podlaskim się mówiło nawet w którymś momencie tak, że kiedy Andruszkiewicz tworzył z Tenerowiczem właśnie to Stowarzyszenie dla Polski, docelowo chodziło o to, żeby wykreować w którymś momencie, żeby wykreować nową siłę polityczną wokół Mateusza Morawieckiego.
No i tu mamy kolejny dowód na to, że straszliwy konflikt między Mateuszem Ziobrą a między Zbigniewem Ziobrą a Mateuszem Morawieckim, straszliwy konflikt, o którym nasze media nieustannie
I
nieustannie wyolbrzymiają, nieustannie o nim mówią i zajmują naszą uwagę tym, bo tutaj się media w ten sposób pokazują jako eksperci, ci, którzy mają plotki, mają przecieki z zamkniętych pokojów, pałaców władzy i oni wiedzą, kto tam się z kim nie lubi. Tu mamy kolejny dowód na to, że ten konflikt jest albo wyolbrzymiony, albo nie jest wcale tak dawny, jak próbuje się nam wmówić. Bo ja wielokrotnie widziałem, że ludzie Morawieckiego w pewnych sytuacjach współpracowali z niektórymi ludźmi Ziobry. I tu widzimy pana Tenerowicza z Solidarnej Polski, z partii Ziobry, który jednak trzyma za rękę, można powiedzieć, i wprost prowadzi za rękę Adama Andruszkiewicza, pupila obu Morawieckich, Kornela i Mateusza.
Tyle, że tam się <clears throat> wydarzyło w którymś momencie poważne tąpnięcie, ponieważ ten ruch zjednoczeniowo-prawicowy, liczący na to, że między innymi przez Andruszkiewicza przyciągnie, mówimy umownie, nacjonalistów, tę całą frakcję nacjonalistyczną, okazał się, gdzieś nastąpił błąd, ponieważ skłócił się z Andruszkiewiczem Winnicki. Andruszkiewicz zdaje się za bardzo poczuł, że jest tak doskonały w polityce i tak genialny w polityce, że może iść na całość. Przeszedł zresztą do klubu PiS ostatecznie. Znaczy jest, zdaje się, do tej pory niezależnym, natomiast w klubie PiS jest. Odcięli się od niego Winniccy i inni, ale tutaj pretekstem propagandowym była przeszłość białoruska samego Andruszkiewicza. Czyli o czym chyba jakoś tak niewiele osób wie, Andruszkiewicz, który studiował stosunki międzynarodowe na Uniwersytecie w Białymstoku, już w czasach studenckich jeździł na staże do Grodna, na Uniwersytet imienia Janki Kupały, gdzie wychwalał Grodno, Białoruś, no jaki to jest cudowny kraj. Ja tu przypomnę tylko, że Andruszkiewicz to jest rocznik 90, Tenerowicz 80, różnica 10 lat różni. I Andruszkiewicz, który jeździł wtedy do Grodna i miał ten sentyment białoruski, ten sentyment białoruski powrócił już mniej więcej w roku chyba, jeżeli dobrze pamiętam, 16, czyli kiedy już tworzyły się te wszystkie endeckie jego historie za plecami. Jeździł bardzo chętnie na Białoruś, spotykał się z reżimem Łukaszenki, a osobiście z Łukaszenką, z marszałkiem Senatu Karczewskim zresztą, pozował chętnie do zdjęć, wychwalał Białoruś na wszelkie możliwe sposoby.
Był posądzony nawet przez jeden z węgierskich think tanków o to, że jest agentem wpływu generalnie rosyjskiego, czy obszaru, tak, rosyjskojęzycznego. I w którymś momencie, jak już, bo to mówię, w tym momencie też dochodziło do tych rozłamów polityczno, czy zjednoczeniowo-prawicowo i tych ugrupowań nacjonalistycznych, on postanowił mimo wszystko i mimo tego stworzyć tę własną siłę polityczną, jaką było to Stowarzyszenie dla Polski Tenerowiczem. Dlaczego o tym mówię?
No ja pamiętam, że rosyjskie portale, nie tylko białoruskie, rosyjskie portale dużo o tym pisały, że powstała w Polsce nowa młoda siła, która doszczętnie wykończy Donalda Tuska, który jest dla rosyjskiej propagandy takim samym czarnym ludem, jak dla pisowskiej propagandy.
Tak. Tusk u Andruszkiewicza od czasów rządów Platformy i PSL-u, ale pewnie wcześniej, takim filarem jego myślenia propagandowego, ideowego, nie wiem jak to nazwać, są takie cztery elementy. To jest walka z Tuskiem i powtarzanie naokoło dzisiaj, zresztą w białostockiej telewizji regionalnej, państwowej Andruszkiewicz się pojawił znów, wypominając Tuskowi wszelkie możliwe grzechy, czyli cały czas to działa. Drugim takim elementem jest wciąż ciągnący się za tym, chociaż ukryty antysemityzm, myślenie antyuchodźcze i myślenie, jak to powiedzieć, nienawiść, w każdym razie antyhomofobiczne myślenie. Czyli te cztery elementy są, jak gdyby miał stworzyć własną partię już dalej polityczną, to na tych czterech elementach będzie budował, a przynajmniej się do nich odwoływał. I myślę, że podobnie jest z Tenerowiczem, sądząc po różnych jego fundacjach, organizacjach, w których działał. Zresztą facet jest też bardzo mocno umocowany w powiązaniach, o których się nie mówi wcześniejszych, w radach nadzorczych spółek Skarbu Państwa. Pracował w Radzie Nadzorczej, bodajże jako doradca Orlenu przez 3 czy 4 lata.
Tenerowicz.
Tenerowicz, tak. Więc te powiązania polityczne, gospodarcze, poprzez spółki różnego rodzaju. To, co się stało z tą Fundacją Edukacji Mediów, którą prowadzi jego żona, która prowadziła też inne fundacje, w którym był Tenerowicz, Te powiązania są tak ogromne i ogarniające, przy czym we wszystkim tym tle, i tutaj jest ten mój niepokój, cały czas, choć teraz ukryty, jest ten wątek probiałoruski, prorosyjski, prokremlowski.
No właśnie i tu chciałoby się zapytać, co się stało ze studentem Andruszkiewiczem, czy też stypendystą młodym, kiedy pojechał do Grodna, pojechał na Białoruś, pojechał na białoruską reżimową uczelnię i wrócił zachwycony reżimem. Co tam się stało? Czy to było tylko zwykłe wypranie mózgu, czy coś więcej?
No właśnie, to jest ciekawe, szczerze mówiąc, powiem panu pytanie. Licząc w latach, jeżeli on się urodził w roku 90, to na studiach musiał, to był mniej więcej 2010 rok. Na Białorusi już dobrych wiele lat rządził Łukaszenka. On jeżdżąc tam wychwalał tę cudowność tamtego świata jako student. Potem nieoczekiwanie współtworzy w Sejmie w 15, 16 w zasadzie roku, współtworzy parlamentarną grupę do spraw, nie, parlamentarną grupę polsko-białoruską. W momencie robi to, w którym jest embargo i zakaz utrzymywania kontaktów z parlamentem białoruskim po sfałszowanych wyborach do tamtego parlamentu. On tworzy taką grupę w polskim Sejmie, zresztą z posłem Mieczysławem Baszką, wówczas z PSL-u, potem z Porozumienia premiera Gowina, a potem z ten Baszko, który przeszedł ostatecznie do Partii Republikańskiej Bielana. <clears throat> I ona zresztą działała w kontrze do istniejącej, ta grupa parlamentarna w kontrze do istniejącej już w Sejmie parlamentarnego zespołu do spraw Białorusi, który utrzymywał kontakty z opozycją. I było to wyraźnie stworzone w kontrze, jak mówił sam Andruszkiewicz, do podtrzymywania i utrzymywania dobrych kontaktów z parlamentem białoruskim. Więc
Z parlamentem, który nie jest parlamentem, bo
który nie był legitymizowany w tamtym okresie już, a on to w tamtym okresie tworzy. Więc ten ciąg działań różnych probiałoruskich, tak, a de facto prokremlowskich, gdzieś się wpisuje w całą działalność Andruszkiewicza, który kiedy został wiceministrem cyfryzacji, teraz podobnie, dokładnie jak teraz jest, nie wiem, ale jak przeszedł do kancelarii premiera jako w funkcji wiceministra, odpowiadał między innymi za, mówiąc też w cudzysłowie, monitoring sieci przekazów medialnych, internetowych, miał zapanować nad tymi kwestiami. A jak wiadomo, ta wojna...
no, to są
A jak wiadomo, ta wojna, która się toczy, jest wojną przede wszystkim medialną, hybrydową, medialną. I tutaj wracamy do Tenerowicza. Tenerowicz dostaje z tej Willi Plus pieniądze na szkołę, na fundację, przepraszam, czy żona Tenerowicza i on jako fundator, na Fundację Edukacji i Mediów, która tak naprawdę ma się zajmować z założenia, zgodnie ze swoim statutem, właśnie kwestiami medialnymi, przekazem medialnym, informacyjnym, wychowaniem patriotycznym w rozumieniu Andruszkiewicza i Tenerowicza, czyli Bóg, honor, ojczyzna. Zresztą Stowarzyszenie dla Polski do tej pory wpisało się w konflikt na granicy, w kryzys migracyjny na granicy polsko-białoruskiej. To oni, czyli Stowarzyszenie dla Polski, było nosicielem tej akcji murem za mundurem, czyli bronimy.
Wspierajmy zabijanie dzieci przez nasze druty kolczaste.
Mówiąc tak, to bardzo obraz okrutny, ale bardzo obrazowe. I ta akcja, i te działania, i te powiązania dziwne, sentymenty białoruskie, i ta szkoła Fundacji Edukacji i Mediów Tenerowicza, i te ich wspólne działania a to w <clears throat> Endecji, a to właśnie w tym Stowarzyszeniu dla Polski. Wszystko to tworzy, tym się powinien zająć, szczerze mówiąc, nie ja czy ty, Tomku, ale tym się powinny zająć CBA. Znaczy CBA, ABW.
ABW, gdybyśmy mieli ABW, bo w tej chwili mamy żałosny kikut po ABW, ponieważ PiS zniszczył Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, odpowiedzialną również za kontrwywiad.
Gdybyśmy mieli ABW.
Dla mnie tutaj żarliwe wsparcie Andruszkiewicza dla tych bestialskich rzeczy robionych na granicy białoruskiej, no to jest bardzo wyrazisty dowód. Gdyby ktoś z nas potrzebował dowodu na to, że to, co się dzieje na granicy białoruskiej, to jest pisowsko-łukaszenkowska ustawka, w której giną niewinni ludzie, zwabieni przez reżim Łukaszenki na polskie druty. I ustawka, na której korzysta reżim Łukaszenki, bo może mówić: Europa to faszyzm, Zachód to faszyzm, Polska to faszyzm, pozwala, by ludzie ginęli. I korzysta też na tym PiS, bo może mówić, że najeżdżają nas islamskie hordy kolorowe i PiS broni Polski przed islamskimi hordami, a nawet przed Łukaszenką. Jeżeli potrzebujemy jakiegoś bardzo jaskrawego dowodu na to, że to jest ustawka, no to popatrzmy. Te druty rzekomo mają nas bronić przed Łukaszenką, a zachwycony Łukaszenką przyjaciel Łukaszenki, Andruszkiewicz, wychwala te druty. Andruszkiewicz by krzywdy Łukaszence nie zrobił.
Dokładnie tak. I ja się zgadzam w pewnym momencie chyba z tym, że można to traktować no, jako pewną ustawkę, tak? I ten mur na granicy, i to, co się działo, i tę niechęć do migrantów, uchodźców. Tak naprawdę, bo jest to ta sama niechęć, którą wyrażał Andruszkiewicz przez całe lata i w Młodzieży Wszechpolskiej, i potem w endecji postdmowskiej. Ta niechęć właśnie do uchodźców i emigrantów, migrantów, do obcych generalnie. I to wszystko ma swoje związki, a że to działa na korzyść tak naprawdę propagandy i Łukaszenki, i Putina, to nie ma dwóch zdań nawet, bo to działa na ich korzyść. I ten mur. I...
No, ja tutaj dodam, że przeczytałem sobie wywiad, jakiego przyjaciel Jarosława Kaczyńskiego, wywiad udzielony przez przyjaciela i sojusznika bliskiego Jarosława Kaczyńskiego, Ryszarda Terleckiego, wicemarszałka parlamentu. Ryszard Terlecki udzielił tego wywiadu gazecie Sowiecka Białoruś, czyli głównemu dziennikowi reżimowemu w Białorusi. To jest gazeta Łukaszenki. Terlecki tam pojechał i Terlecki tam powiedział, że on bardzo ceni sobie politykę migracyjną Białorusi, bo Białoruś, stając się, nie dopuszczając wówczas migrantów na teren Unii Europejskiej, stała się taką zaporą, która jest tak naprawdę dla Unii Europejskiej cenna i Unia Europejska boi się ingerować w sprawy wewnętrzne Białorusi. Boi się ingerować, bo jeśli Białoruś się obrazi, to a nuż puści migrantów do Unii Europejskiej, stanie się z zapory, stanie się takim kanałem przerzutowym i Unia Europejska dostanie za swoje. I to brzmi tak, jakby Terlecki mówił, my też tak chcemy. My też chcemy być taką zaporą, żeby Unia Europejska bała się nas tutaj karcić za niszczenie demokracji i praworządności. My chcemy się od was, Białorusinów, uczyć. No i proszę, Białorusini pomogli. Przysłali trochę tych migrantów na granicę, biednych ludzi, którzy przy okazji giną, cierpią, cierpią strasznie, a Polska może prężyć pierś i opowiadać, że jest przedmurzem, które chroni Europę przed hordami islamu.
No, dokładnie tak. Zresztą Terlecki był jedną z tych osób, która zasłynęła, jak wiadomo, w ramach pobytu na Białorusi, z miłości do Łukaszenki.
Już nie pamiętam tego określenia, którego on użył, jaki to jest Łukaszenko, ciepłym człowiekiem.
Nie, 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 to jego kolega Karczewski.
A, to Karczewski, przepraszam. A to wtedy...
Bo niestety to był taki wyścig, kto się bardziej zhańbi, czy wicemarszałek Sejmu, czy marszałek Senatu.
Przepraszam, Karczewski, który był z Andruszkiewiczem akurat wtedy.
Panowie się... Tak, był też i premier Morawiecki, który rozmawiał z Łukaszenką i z białoruskim premierem Kobiakołem o tym, jak handlować z Rosją, omijając sankcje i kontrsankcje. 2 lata po napaści Rosji na Ukrainę, 2 lata po zajęciu Krymu. Te rozmowy Ukraińcy potraktowali jak wbicie noża w plecy przez Polskę.
No właśnie trzeba pamiętać, że przecież ta wojna w Ukrainie nie trwa tak naprawdę od roku, tak? Od 24 lutego ubiegłego roku. Ta wojna trwa już od dobrych kilku lat. Właśnie wtedy, kiedy tak naprawdę firmowali swoimi nazwiskami, swoimi partiami, swoim zapleczem politycznym marszałkowie Karczewski, Terlecki, późniejszy wiceminister Andruszkiewicz. Trwała cały czas już wojna w Ukrainie. O tym
Trwała i spodziewano się, że sankcje, kontrsankcje, zadrażnienia i utrudnienia wywołane właśnie przez sankcje i kontrsankcje, utrudnienia w eksporcie niezbędnych produktów do Rosji będą problemem dla rosyjskiej gospodarki i ją osłabią i być może nawet odwiodą ją od dalszych agresywnych działań. No ale Morawiecki z Łukaszenką się spotkali, żeby porozmawiać o tym, jak tu z Rosją skutecznie handlować w nowych warunkach, żeby te towary, te produkty jednak do Rosji docierały. To jest jeden z, można powiedzieć, brzydszych epizodów w naszej historii najnowszej. Niestety tych epizodów mamy więcej dzięki takim ludziom jak Karczewski, Terlecki, Morawiecki, Andruszkiewicz i również pan Tenerowicz, który tam za kulisami działa. Bardzo dziękuję za rozmowę i będę w przyszłości pozwalał sobie zaprosić, żeby porozmawiać jeszcze o Andruszkiewiczu i jego ludziach.
Dziękuję serdecznie. Jeśli będę cokolwiek wiedział, będę się dzielił tą informacją z tobą, z czytelnikami Gazety Wyborczej, wszędzie, gdzie jest to tylko możliwe, zważywszy na aktywność ostatnio posła Andruszkiewicza ponowną, choćby teraz w ramach akcji 10 pytań do Donalda Tuska, w którym jest bardzo aktywny, tak jak wszyscy posłowie podlascy, ba, wyrasta tak naprawdę, czy chce wyrosnąć na jednego z baronów podlaskiego PiSu i zająć miejsce tak zacnych, w cudzysłowie, osób tej formacji, jak minister Jarosław Zieliński, który był tutaj baronem, jak minister Dariusz Piontkowski, który tutaj w zasadzie był też baronem, jak były minister Krzysztof Jurgiel, który jest teraz eurodeputowanym i który był też baronem tej partii. I myślę, że gdyby się stało tak, że Andruszkiewicz z kolejną pomocą jego przyjaciela, takiego jak albo Tenerowicza, albo takiego jak Tenerowicz, wyrośnie do jednej z czołowych postaci życia politycznego tu na Podlasiu, wielokulturowym, oddzielonym murem od granicy, od w zasadzie świata, no to już naprawdę mamy się czego bać.
Niestety. To jest takie smutne zakończenie miłej rozmowy, która zresztą też wesoła nie była, bo uśmiechaliśmy się, ale to jest śmiech przez łzy. Mówimy o rzeczach bardzo przykrych. Dziękuję raz jeszcze i do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia, dziękuję. Dobranoc.
Reset Obywatelski.